Cześć. Kolejny dzień prób przede mną. Dzisiaj jadę na teren budowy trasy S siedem w okolice węzła Glinojeck i tam na zlecenie firmy zajmującej się hydroizolacjami wykonam próbę usuwania mleczka cementowego. Myślę, że cała próba i rozkładanie i składanie sprzętu nie powinno trwać dłużej niż pół godziny. No i ja już się przebrałem. Możemy zaczynać próbę. Zrobimy próbę na trzech płytach. Pierwsza płyta ciśnienie pięćset bar, kolejna płyta czterysta bar i ostatnia płyta trzysta bar. Zobaczymy, jak sobie poradzi myjka z usunięciem tego mleczka. Przełączę się na inną kamerę. No i mam nadzieję, że będzie to widać. pięćset bar, czterysta bar i trzysta bar. pięćset jest najlepiej, czterysta no nieco gorzej, trzysta najsłabiej. Z tym, że różnica między pięćset a czterysta nie jest tak duża jak pomiędzy czterysta a trzysta. Poprzednia próba się nie nagrała z użyciem kamerki sportowej, więc <clears throat> poprawimy dotychczasową, czyli pięćset, czterysta i trzysta. Zaczniemy od pięciuset.
I to by było na tyle w tym odcinku. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i do następnego razu. Cześć.